Wiecie, co jest najważniejsze, ja to zawsze powtarzam. Dwie rzeczy. Po pierwsze, uświadomić sobie, jakie mamy ograniczające nas przekonania. Po prostu. Jakie przekonania ograniczają nam otrzymanie tego, czego chcemy w życiu. Albo jakie przekonania kreują nam negatywne schematy w naszym życiu. Bo jeżeli kolejna kobieta, którą spotykasz w swoim życiu, zdradza cię, oszukuje i okrada, a i jest tak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty raz, to już jest schemat. To oznacza, że twoja podświadomość ma w sobie jakiś taki obraz, który kreuje ci taką osobę w twoim życiu. To samo dotyczy to kobiet, które kreują mężczyzn, którzy na przykład notorycznie zdradzają, albo którzy y, nie dbają o nie, okay? Albo którzy wreszcie są na przykład alkoholikami. To też jest kwestia podświadomości. Nasza podświadomość, to, to działa tak, to jest bardzo prosty mechanizm. Zasysamy coś za dzieciaka, ok, mamy te kilka lat i widzimy powtarzalne obrazy, powtarzalne zdania, jakie wypowiada mama, tata, babcia. Nie oceniamy. One wchodzą do naszej podświadomości, ok? I zagnieżdżają się w formie przekonania. Dobra? Czyli nasza podświadomość mówi sobie ok, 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 scanning, scanning, ok, nie jestem najważniejsza. Dobra, nie jestem wartościowa, ok. O, nie jestem na pierwszym miejscu, bo mój brat zawsze był lepszy, wspanialszy, cudowniejszy, zawsze był mamy pupilkiem, a ja to byłam ta ostatnia, ok, nie jestem najważniejsza, dobra. Podświadomość właśnie zakodowała sobie takie przekonania. I teraz co? Mając takie przekonania wewnątrz siebie, podświadomość kreuje na zewnątrz okoliczności, które mają potwierdzić jej to, co ona ma w sobie, to, co ona myśli. I robi się koło zamknięte. Zobaczyliśmy coś, nabraliśmy przekonań, tak, w tym zakresie, a teraz nasze przekonania generują nam ten obraz, jaki mamy w sobie i koło się zamyka. I zaczynamy biegać jak chomik w kołowrotku.